Jesteśmy w drodze do Kisorii. Kisoria znajduje się na końcu półwyspu w kierunku wyspy Ukerewe. Jest to już nowa diecezja obecnie, diecezja Bunda, która powstała z części diecezji Musoma i diecezji Mwanza. Jak widać, droga dzisiaj nie jest łatwa, chociaż jest to czas tak zwanej małej pory deszczowej, kiedy deszcz powinien pada, padać dwa, trzy razy w tygodniu. W tym roku niestety są powodzie, drogi zalane, za chwilę zobaczymy, i domy podmyte. Jednak zdecydowaliśmy się udać do tej parafii, gdyż tam zostawiłem część mojego serca, ponieważ od początku budowałem parafię, nie tylko kościół, ale przede wszystkim ten kościół duchowy.
Kiedy lepiej zdążyć później, wcześniej, żeby w nocy nie jechać.
Samochód prowadzi ksiądz Robert, proboszcz z katedry, który kiedyś był
Teraz jest niebezpiecznie ślisko. Tędy Tanzania.
uczniem w szkole średniej należącej właśnie do naszej parafii. Woda przepływa przez drogę, niszcząc ją.
Auto jedzie, już nie zobaczysz, wyłączaj. Tędy.
Najwygodniej jechać rowerem. Już jesteśmy na terenie parafii Kisoria, to jest kościół w Kabirizi.
Cała chyba jest okej.
Obok, obok kościoła ptaszki, tkacze, które budują piękne gniazda, śpiewając przy tym. To są takie specjalne gniazda, wejście od dołu, żeby wąż nie mógł wejść i wybrać jajek. Jesteśmy przy kościele parafialnym Kisorii, kościół pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Właśnie to jest obecny ksiądz proboszcz, a to jest proboszcz katedry, a to jest ksiądz Mwana Mwana.
W tej parafii przebywałem tylko cztery lata, bo się pochorowałem i później zostałem przeniesiony do katedry w Musomie.
Tak. Tak. No, to jest parafia Kisoria, którą ja budowałem od początku pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Główne wejście do kościoła.
Mieszkałem tutaj tylko cztery lata, bo zachorowałem później kościół, plebania, no i inne kościoły wyjazdowe.
Proboszczem tutaj już jest miejscowy ksiądz pochodzący z Ukerewe.
Teraz wejdziemy do kościoła.
Wewnątrz kościoła znajduje się między innymi obraz Matki Bożej, nazwałem go Nieustającej Pomocy, w języku Suahili Bikira Maria Msaada wa Daima. Ten obraz otrzymałem od Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, będąc w Watykanie. Powiedziałem Ojcu Świętemu, że buduję nowy kościół pod wezwaniem Matki Bożej i wtedy on mi dał w darze ten obraz, który otrzymał od pielgrzymów, nie wiem czy z Polski, czy z innego kraju. W każdym razie przeznaczył go do kościoła w Kisorii. Kościół ostatnio został odnowiony, odmalowany. Kiedyś tu był wielki problem z nietoperzami, które się zagnieździły w kościele, ale udało nam się je wyrzucić. Właśnie. A teraz idziemy odwiedzić sąsiada, mojego, powiedzmy, starego znajomego, Konstantiniego, Mzee Konstantini, który razem był od początku tworzenia tej parafii.
Ona tutaj robi, to jest, to jest mihogo właśnie. Sawa, sawa. Ona to hajawahi kuona mihogo. Unajua hamna shida. Ndio. Yuko wapi mzee Konstantino? Kwa kweli nimesahau kama nilivyosema kule e, Cathedral kanisa kuu, niliogopa nitawezaje kuongea.
Właśnie witamy się razem. On już jest sporo po osiemdziesiątce. Bardzo, bardzo się ucieszył, że odwiedziłem go, że nie zapomniałem o nim.
Basi nilipofika Dar es Salaam, walipofungua mlango wa, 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 wa no, ndege, hewa ya Tanzania imeingia pamoja na hii Kiswahili kimerudi.
Uklęknął i prosił, żeby mu pobłogosławić, ponieważ naprawdę on wierzy,
Eh,
Padri Tadeo, baba yangu,
że błogosławieństwo
nafurahi sana.
hata mimi nafurahi sana padri
kapłańskie bardzo
Mbona tulikuwa wote pamoja, hata
kunikuta hapa.
pomaga w życiu.
huyo ndio na wengine mwanzoni mwa parokia.
Padri Tadeo, Mungu ni mkubwa, tumshukuru.
Eh.
Naomba nipige magoti tena unipe baraka zako pamoja na Padri Chuma.
Sasa prosi, że uklęknie, żeby pobłogosławił.
Ngoja nipige magoti.
Jajku. Boże.
Bwana Ishati.
Barikiwe Mwenyezi Baba na Mwana na Roho.
Kwa kunyosha mikono yangu juu yako na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, malaika watakatifu Petro wa Paulo mitume na watakatifu wote wa Mungu, baraka yake.
Eh.
Tej klasie.
Ale ja bym tutaj kiedyś coś posłał do, do tego, do Kisorii, żeby coś zrobili.
Wyjeżdżamy już z parafii.
Ale zrobią?
Zrobię, no tak, jak zawiadomo.
Po drodze odwiedzamy jedną z parafianek, która jest bardzo chora na cukrzycę.
Sawa tu.
Ucieszyła się, żeśmy ją odwiedzili.
Sawa. Mhm.
Umetoa?
Ndio anachukua sasa.
D V D, D V D.
Mm.
Ma
Bado Tutaonana Jumapili au Jumatatu, tulipanga hivyo kule Dar es Salaam.
Miała czterech synów. Jeden mieszka razem z nią, drugi w Dar es Salaam, trzeci niestety w zeszłym roku w wypadku autobusowym spłonął razem z pozostałymi pasażerami i został tam w zbiorowym grobie pochowany.
Ndio.
Wracamy w kierunku Musomy, jedziemy wzdłuż jeziora Wiktoria.
Jadąc wzdłuż jeziora, można podziwiać piękne widoki.
Piękne jezioro, woda piękna niebieska, niestety nie nadaje się do kąpieli, ponieważ tam, zwłaszcza przy brzegu, są takie małe ślimaczki, które wchodzą pod skórę i powodują odwodnienie organizmu.
Woda wygląda pięknie, ale kąpać w niej się nie może, nie wolno, ponieważ są tam takie małe ślimaczki, które powodują odwodnienie organizmu. Miejscowi są przyzwyczajeni, ale też chorują na to.
Choroba bardzo niebezpieczna.
Jest kościół, o właśnie teraz przejeżdżamy koło kościoła Majoro.
Tutaj między innymi po drodze kościół Majoro, też budowany w tym czasie, kiedy ja byłem proboszczem.
Kościół wyjazdowy.
I przygoda. Chcąc objechać samochód cysternę, wjechaliśmy w błoto.
Nadhani sio wa zamani sana.
Niestety o własnych siłach nie mogliśmy wyjechać. Trzeba było czekać na pomoc. Pomoc nadeszła. Przejeżdżał rządowy samochód i znali oni proboszcza z katedry, pomogli nam wyjechać z tego miejsca, pociągnęli nas liną i później mogliśmy kontynuować naszą podróż.
Weka sawa kwanza hiyo kama.
Wyglądało to bardzo groźnie. Dla mnie to była normalna sprawa, bo przecież wiele razy miałem takie przygody, ale dla tych, którzy jechali pierwszy raz, zwłaszcza siostra Bożena, to wyglądało beznadziejnie.
Iko nyingi. Weka mbili.
I jedziemy dalej. W oddali widać góry, to są koło miasta Bunda, a za tymi górami już rozciąga się Serengeti. Dziękujemy bardzo.